Dzisiaj mija trzy lata mojego kanału na YouTubie. Czas podsumować ten okres i przedstawić wam, jakie plany mam dalsze wobec tego kanału. Cześć! Ach, ten czas leci szybko. Mam tysiąc subskrypcji, wyświetlenia takie, ale nie za bardzo, może nie za duże, niektórzy powiedzieli, że mierne, ale przynajmniej widzę już jakąś akcję, że przynajmniej wyświetleń jest na przykład, nie wiem, dwieście parę filmu w ciągu tych pierwszego dnia, sto parę, ale są łapki, jest, są jakieś tam komentarze, więc na przykład dziesięć piętnaście łapek, ogólnie mówiąc, czyli jest jakiś ruch. Do tego jeszcze widzę, że stare filmy też wyświetlają, że już chodzicie, grzebiecie, szukacie po moim kanale, co tam u mnie jest na tym kanale. Dobra, tutaj tę sprawę mamy zamkniętą. Możecie, jak przejrzycie mój kanał, zobaczycie moje pierwsze filmy. Teraz staram się, żeby one były coraz ciekawsze, lepsze jakościowo. Też pracuję nad audio. Myślę, że już jako tako powoli jakoś to tam zaczęło wyglądać, słychać mnie nie najgorzej. Już nie, praktycznie nie robię takich błędów, że tam szum gdzieś, przester, niedopracowany lub niesynchronizowany materiał z tym, co ja mówię. Więc audio. Więc myślę, że to już się nie najgorzej ogląda. Wiem, wiem, zawsze będą ci, co uważają, że jeszcze mogłoby być lepiej albo coś tam, coś tam, coś tam. Ale widzę ogólnie, już tak nie narzekacie na to. Dobra. Jak chodzi o dalszy rozwój mojego kanału? Zauważyliście od jakiegoś czasu, że staram się już robić takie tematy bardziej techniczne, technologiczne, jakieś poradniki. Chcę w tą stronę w ogóle iść też, ale też chcę w ogóle zrobić taki luźniejszy temat, bo tak jak widzieliście na przykład, jak był projekt Stanowisko I T chyba u mnie na kanale, gdzie robiłem ten stolik. Oczywiście to nie wyszło. Wejdzie nowy projekt na mój kanał, gdzie już powoli nad tym pracuję, więc będzie to, tylko jeszcze chcę troszeczkę jakby rzeczy dokupić, zorganizować, żeby jakoś fajnie to nagrać, żeby jakoś to przypędzić. Może zrobię jedną, dwa, trzy odcinki z tego, żeby on był ciekawy. Może jakieś ledy wejdą, kto wie, bo mnie korci. To jest jedna sprawa.
Chcę też ogólnie pójść też tym trendem retro sprzętów. Nie tylko komputerów, tak jak pokazałem ten dwudziestoletni komputer, który jeszcze wrócą z nim odcinki. Jestem w trakcie przygotowywania odcinków. Tam muszę parę spraw załatwić, rzeczy dokupić do niego i będą. Ale też może jakieś stare aparaty pokażę, może wyszperam jakieś ciekawe aparaty za nieduże pieniądze, które robią fajne zdjęcia, takie dla Kowalskiego z wakacji też zrobicie zdjęcie. Na przykład aparat, który był osiem dziewięć lat temu hitem, nowością, ale ma wystarczającą liczbę pikseli, robi fajne zdjęcia takie do albumu, pamiątkowe, rodzinne, a kosztuje niewielkie pieniądze. Ale to tak na przyszłość, zobaczymy jak to wyjdzie, to jest jeden pomysł. A propos, wracając jeszcze do mojego filmu, jakie te postanowienia noworoczne, że tam postanowiłem, że otworzę kanał gamingowy, który otworzyłem, że też mam w planach otwarcie kanału podcastowego. I jest już nagrany podcast, tylko muszę to technicznie ogarnąć, jak to zamieszczać, bo chciałbym od razu na przykład na Spotify'a wejść, żeby te podcasty też były na Spotify'u. Pomału, delikatnie, w ciągu paru tygodni myślę, co z tego wyjdzie, poinformuję was. I chciałbym, żebyście pod tym odcinkiem pisali, jakie tematy was interesują. Jak coś będzie związane z moją pasją, z tym, czym się interesuję, będę mógł wam pomóc, pokazać coś ciekawego w kontekście tych waszych zainteresowań plus moje, żeby to razem pogodzić, chętnie to zrobię. I ogólnie chciałbym, bo na początku miesiąca powiedziałem, jak robiłem film na początku roku, że chciałbym dojść do dziesięciu tysięcy subskrypcji. Spokojnie, wiem, że to jest takie marzenie, chciałbym, ale myślę, że w tym tak realnie patrząc jest połowa roku, trzy, cztery do pięciu tysięcy subskrypcji by było fajnie. I fajnie by było, jakbyście te filmy gdzieś tam polecali, udostępniali, bo chciałbym ten kanał, żeby w końcu jakoś się zaczął rozwijać. Bo wiem, że chcę to mieć, sami możecie zaobserwować, jest nowy aparat, rejestrator audio, przez który nagrywam dźwięk, komputer już porządny z Ryzenem dziewiątką, z porządną kartą graficzną, żeby mi się szybciej montowało. Jest props, bo wczoraj na przykład nagrałem y, odcinki nowej serii o Windowsie, o Windowsie, którą zapowiedziałem, jak robiłem odcinek na temat, jak odinstalować aktualizację Windowsa. Jest ten odcinek, możecie go sobie zobaczyć. Przygotowałem cztery odcinki, nagrałem, wieczorem usiadłem, ogarnąłem montaż w jakieś godzinę, półtorej. Całościowo.
Więc jest props, robi się dużo szybciej, wydajniej. Chcę zacząć robić też live'y. Ale do tego potrzebuję już widzę drugi monitor dokupić. Jakikolwiek, żeby mieć drugi. Mam taki, jak widzicie, tu z tyłu stoi. On jest na V G A. Ale absurdalnym jest to, że przejściówka z V G A na przykład na U S B C czy na DisplayPorta kosztuje sześćdziesiąt osiemdziesiąt złotych. To się mija z celem w ogóle, to się nie opłaca. Więc myślę, na początku miałem, już mam upatrzony monitor taki główny, żeby mieć porządny monitor, ale wiem, że to trzeba, już potrzebuję jeszcze trzy cztery miesiące, może troszeczkę lepiej, żeby go zakupić. Więc chyba będzie trzeba ogarnąć tak jak te Lenovo, za jakieś dwie trzy stówy monitor dodatkowy, żeby mieć, żeby tam mieć po prostu czata, mieć O B S a, żeby mieć pewność, że wszystko ładnie chodzi. Możecie zaobserwować chyba na, na gamingowym moim kanale już raz robiłem live'a. Było mało osób. Chcę robić na zasadzie takiej, że jak gram w coś, odpalać tą grę, grać sobie i z wami ewentualnie pogadać, wejść w jakąś interakcję. Tak, że na początku w ten sposób, później zobaczymy, jak to będzie się rozwijało, będzie was coraz więcej. Mam też pomysł na live'y na tym kanale, ale to jeszcze troszeczkę musi nas przybyć. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jest parę pomysłów fajnych. I zobaczymy. Takich bardziej technicznych, może bardziej jakichś takich, że odpowiem na wasze pytania jakieś, pomagam wam w czymś, et cetera, et cetera. Ale to wszystko musi być. Jeszcze trochę czasu potrzeba, żeby to dopracować. Też mam w planie w ogóle też kupienie kamerki internetowej lub karty do przechwytywania obrazu. Myślę, że karta do przechwytywania obrazu jest u mnie konieczna, żebym mógł lepiej to wszystko ogarniać, przechwytywać obraz oddzielnym komputerem, gdy coś testował, żeby to było dokładne, realne, fajne testy. Wiadomo, że to jest jakiś tam minimalny ułamek, zabiera komputera przeważnie ten program Nvidia Experience, czy jak robimy przebitki, ale jednak zabiera, żeby pokazać taką naprawdę rzetelną wy-, wy-, wydajność na przykład jakiegoś komputera, warto by było to oddzielnym komputerem przechwytywać. Oprócz tego tę kartę chcę wykorzystać do tego, żeby gi-, swoją Lumixa podpinać. W ten sposób sobie ułatwić nawet nagrywanie poradników, czy właśnie live, żeby robić, żeby taka jakość kamery była na live'ach.
To na razie tyle. Mam oczywiście Soniacza aparat stary, który chcę używać jako kamerkę. Tylko najchętniej go bym zasilił stałym prądem z gniazdka. Jest to ciężkie, więc wyposażę się w akumulatory. Zobaczymy. Myślę, że na początku to będzie moją kamerką. Ogólnie nie jest źle. Naprawdę on się fajnie spisuje jako kamerka internetowa. On ma autofokus automatycznego, ładnie ostrzy, ale przez to też zużywa więcej energii prądu, więc coś za coś. To jest to. Tyle chyba. Wiem, trochę to jest przeciągnięte, trochę tak, ale chodziło mi właśnie, żeby na spontanie, tak jakbyśmy sobie gadali, o czymś wam opowiadał, usiąść. Czasami taki odcinek też jest potrzebny na kanale. I naprawdę napiszcie mi jakieś pomysły ogólnie, co sądzicie o tym kanale. Tylko proszę was o kulturę, kulturę wyczerp-, ładne zdania. Te komentarze nie będą wartościowe. Niech inni zobaczą jakoś to, a nie typu D X albo to jest jedno wielkie G. Bo już się zdarzały takie typu komentarze. Wiem, że jesteście inteligentnymi ludźmi. Warto czasami usiąść, napisać jakieś konkretnie o co, co się podoba, co się, jak coś się nie podoba, konkretnie napisać, co się nie podoba. Bym wiedział, na przyszłość mógł z tego wyciągać wnioski, ewentualnie. Bo może możecie mieć coś ciekawego do powiedzenia, coś, o czym ja nie zwrócę na ten temat uwagi. Na razie, cześć, pa. Zostawcie łapkę, zasubskrybujcie kanał, by mógł ten kanał się dalej rozwijać. I oglądajcie moje filmy, naprawdę, bo mam jakieś dziewięćset parę minut, potrzebuję cztery tysiące godzin jeszcze, żebym mógł na tym wyświetlać reklamę. Nie dlatego, by na nich zarabiać, tylko wtedy staję się partnerem dla YouTube'a i mam wrażenie, że algorytm lepiej pcha moje filmy do góry, gdzieś wyświetla, proponuje lepiej już te filmy. Wiem, bo już nie jedne osoby o tym mówiły, większe kanały, jak zarzuciły reklamy, dostały naprawdę boosta w tych wyświetleniach. Było parę takich osób, więc uważam to za realną rzecz. Na razie, cześć, pa.